W Paryżu odbywa się nieformalny, nadzwyczajny szczyt przywódców europejskich. Będą oni rozmawiać między innymi o wojnie na Ukrainie, ale również o bezpieczeństwie, bezpieczeństwie na starym kontynencie. Tymczasem we Francji część komentatorów i polityków stawia pytania, których w Warszawie jakoś nie słychać, a mianowicie dlaczego ten szczyt odbywa się w Paryżu, a nie odbywa się w Warszawie, która przecież, jakby nie patrzeć, ma prezydencję w Unii Europejskiej. I o tym w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały. Za to wszystko Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Europa jest w konsternacji po konferencji w Monachium, dorocznej konferencji poświęconej sprawom bezpieczeństwa, ale zwłaszcza po przemówieniu wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J D Vance'a, który wprawił w osłupienie wielu europejskich przywódców tylko dlatego, że wiceprezydent Stanów Zjednoczonych powiedział kilka gorzkich słów prawdy na temat stanu Unii Europejskiej, miejsca, w którym Unia Europejska się znajduje i relacji amerykańsko-unijnych. J D Vance skrytykował unijnych przywódców za kierunek, w którym podążają, skrytykował za ich brak działań, chociażby na polu bezpieczeństwa, a europejscy przywódcy są w szoku, że ktoś wygarnął im kilka słów prawdy i tym kimś jest wiceprezydent Stanów Zjednoczonych. Tak, szanowni państwo, idzie nowe. I to nie jest nic nadzwyczajnego. To, co mówił w Monachium J D Vance, wielokrotnie wcześniej powtarzał także Donald Trump w swojej kampanii prezydenckiej na wielu różnych wiecach. To, co usłyszeliśmy, nie powinno być dla nikogo żadnym zaskoczeniem. I myślę, że dla wielu nie jest to żadne zaskoczenie. Wszak zmieniła się polityka Białego Domu. Zmieniło się wiele od wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, a zwłaszcza od inauguracji zaprzysiężenia prezydenta Donalda Trumpa. Joe Bidena już nie ma. Kamali Harris już nie ma. Zmieniło się coś, panie i panowie z Unii Europejskiej, i warto to dostrzec. Oczywiście trzeba to bacznie obserwować. To nie jest tak, że każda zmiana jest dobrą zmianą. Jakby nie patrzeć, jesteśmy w sercu Europy, w sercu Unii Europejskiej, więc to, co tutaj się dzieje, nas również dotyczy. W związku z tym należy się wszystkiemu bacznie przyglądać, ale trudno dziwić się J D Vance'owi, że powiedział właściwie to, co Trump już mówił podczas poprzedniej kadencji, że Unia Europejska, w domyśle Europa, musi się wziąć do roboty, musi zadbać o własne bezpieczeństwo, musi sama się zbroić, musi dbać o własną armię, o armię poszczególnych państw, bo przecież Stanów Zjednoczonych tu nie będzie wiecznie. I nagle przyszedł Donald Trump, który wygrał wybory prezydenckie. Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych mówi e, dosadnie o tym, co się dzieje w Unii Europejskiej w ostatnich latach, co się działo, a europejscy przywódcy w szoku. I nagle prezydent Francji Emmanuel Macron zwołuje nadzwyczajny, pilny szczyt przywódców europejskich tuż po konferencji w Monachium. W Paryżu mają się spotkać i dyskutować o tym, co dzieje się na Ukrainie, bo tam sytuacja rzeczywiście przyspieszyła. I nagle się okazało, że rozmowy trwają między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, a Unii Europejskiej w nich nie ma, państw europejskich w nich nie ma. Jakże to tak? Rozmawiać o Ukrainie bez e, poszczególnych państw unijnych, bez Niemiec, bez Francji? No nie godzi się to. Na to Stany Zjednoczone przypominają hola hola. A co się stało z, w Mińsku? Co było z porozumieniami mińskimi? No i tak, akurat w tym momencie te państwa, które wtedy obradowały, powinny schować głowę w piasek ze wstydu. No, trudno się też dziwić, że dwa mocarstwa rozmawiają ze sobą, czyli Stany Zjednoczone i Rosja. I jak już mówiłem, oczywiście trzeba się temu bacznie przyglądać, bo to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, ewidentnie może mieć przełożenie także na sytuację w Polsce. Stąd akurat zalecam wszystkim Państwu pewną ostrożność. Ostrożność, biorąc pod uwagę ten szum, który się wytworzył po, w ostatnich dniach, w ostatnim tygodniu czy dwóch, tę kakofonię różnych sprzecznych komunikatów polityków amerykańskich, różnych ważnych osób. To, co wydarzyło się, szanowni państwo, do tej pory, ma oczywiście swoje znaczenie, ale też nie przesadzajmy. To nie jest tak, że wszystko rozstrzygnie się o tak. Nie, to wszystko chwilę zajmie i temu się należy, szanowni państwo, przyglądać. Ale odbiegłem trochę od tematu, wspominając o tym, że w Paryżu odbędzie się nadzwyczajny szczyt poświęcony przede wszystkim sprawom bezpieczeństwa. I prezydent Macron w Pałacu Elizejskim, czy raczej Pałac Elizejski, pisze tak: Europejczycy muszą czynić więcej i działać lepiej na rzecz wspólnego bezpieczeństwa zbiorowego, biorąc pod uwagę przyspieszenie w sprawie Ukrainy, jak i stanowisko Stanów Zjednoczonych. Uważamy, że na skutek przyspieszenia w kwestii ukraińskiej, jak i tego, co mówią władze amerykańskie, konieczne jest, by Europejczycy czynili więcej i działali lepiej w sposób spójny na rzecz zbiorowego bezpieczeństwa. Czyli taka typowa mowa trawa. Oczywiście, trudno się z tym nie zgodzić. Tak, Europejczycy powinni robić więcej. Tak, Europejczycy powinni działać wspólnie. Ale znów, dlaczego ten szczyt na który przybędą między innymi szefowie rządów Wielkiej Brytanii, Niemiec, Włoch, Hiszpanii, Polski czy Danii, a także szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, a także sekretarz generalny NATO Mark Rutte, odbywa się w Paryżu. A więc z założenia stolicy amerykosceptycznej Francji. Oczywiście Francja jest potęgą atomową ze względu na swoje głowice, ale ona ma też pewien dystans do Rosji, dystans geograficzny, bo oczywiście politycznie przez bardzo długi czas, przez wiele wieków było jej blisko do Rosji. Zresztą we Francji do dziś trwa pewna fascynacja Rosją i to niestety dotyczy całej klasy politycznej we Francji. Widać tam bardzo duże ciągoty w kierunku Rosji i to akurat nie powinno nas dziwić. Powinni być, powinniśmy być na to wszyscy przygotowani. Ale Ale to przecież Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej, to przecież Polska graniczy z Ukrainą, to przecież Polska tak bardzo pomagała Ukrainie i tak bardzo zabiegała o jej interesy. I teraz taki szczyt, który może nawet nie ma większego znaczenia, ale jednak jak, jak, jakaś symbolika tutaj obowiązuje. Odbywa się w Paryżu, a nie w Warszawie. No, jak się okazuje, francuscy komentatorzy, a także politycy zastanawiają się nad tym, dlaczego Paryż, a nie Warszawa. Bo przecież Polska powinna ich zdaniem przedstawić propozycje w sprawie przyszłości Ukrainy, które zmieniłyby niekorzystny dla Kijowa i Europy układ na scenie międzynarodowej. Bo jak patrzeć, na przykład eksperci francuscy wskazują, że Polska stała się w ostatnim czasie potęgą militarną w Europie. Europie jest jedynym krajem francusko-niemieckiego, polskiego trójkąta weimarskiego, który nie zmaga się w tej chwili z, chwili z poważnym wewnętrznym kryzysem politycznym. Tak, Francja ma bardzo głęboki kryzys polityczny. Tak, Niemcy mają bardzo głęboki kryzys polityczny, a my w Polsce akurat niestety, ale jednak mamy stabilny rząd. Mówię niestety w nawiązaniu oczywiście do rządów Donalda Tuska, a nie do tego, że u nas jest mm, stabilnie. To akurat jest wiadomość dobra. No ale Francuzi dziwią się, dlaczego Paryż, a nie Warszawa. I między innymi lewicowy europoseł pisze, mówi tak we francuskiej telewizji. Polska jest dzisiaj najbardziej stabilną potęgą Unii Europejskiej. To najbardziej spektakularna i dramatyczna zmiana geopolityczna. Dramatyczna, bo oznacza, że Francja i Niemcy są bardzo osłabione wewnętrznymi problemami, podobnie zresztą jak cała Unia Europejska. Oczywiście w stolicy Belgii, w Brukseli, mają nadzieję, że Unia Europejska jako całość miałaby teraz trudności z solidnym, jednoznacznym stanowiskiem, ale jak się okazuje, w Unii Europejskiej doszli do wniosku, że nie ma sensu zorganizować szczytu dla wszystkich państw Unii Europejskiej. No ale znów pytanie podstawowe. Dlaczego ten szczyt odbywa się w Paryżu, a nie w Warszawie? Dlaczego Donald Tusk i Radosław Sikorski, który tak triumfalnie ogłaszał to spotkanie w Paryżu, nie wyszli z propozycją spotkania w Warszawie, takiego szczytu? Dlaczego nie namówili przywódców europejskich, by spotkać się w Warszawie? Ba, nawet być może udać się nad granicę polską-ukraińską. Niby tyle Donald Tusk mówił o tym, że nikt go nie ogra w Europie, a jak się okazuje, wyśmiewają się z niego niemal w całej Unii Europejskiej i taki szczyt, jakby nie patrzeć, jest pewnego rodzaju dyplomatycznym policzkiem dla Donalda Tuska i Polski. Oczywiście, dobrze, że Polska w tym spotkaniu uczestniczy, nawet jeżeli nie będzie miało to żadnego przełożenia na rzeczywistość, nawet jeżeli nic z tego nie wyniknie, co najprawdopodobniej będzie miało miejsce, ale i tak dobrze, że Polska w tym wszystkim bierze udział, co nie zmienia faktu, że ten szczyt powinien odbyć się w Warszawie. Ja zachęcam Państwa do komentowania, do wyrażania własnych opinii, czy Państwo się ze mną zgadzają, czy nie, czy Państwo uważają, że to nie ma większego znaczenia. Proszę komentować, proszę pisać śmiało. Karol Gac, kłaniam się Państwu.